Witam Cię ze śniadanka, bo jak widać po mnie, kocham jeść. Pierwszym punktem dzisiejszego planu są warsztaty dogoterapeutyczne, bo jak wiadomo, Olga Tokarczuk kocha zwierzęta i przebywa z nimi na co dzień. A więc wraz z Gazetą Noworudzką otwieram drzwi na kulturę dzień czwarty. Trochę kropi, ale ja śmiało idę na seminarium Magdaleny Środy. Dodatkowo w tym samym czasie odbywają się warsztaty o lotnictwie dla naszych małych skarbów.
Ale jednocześnie mówi, kobiety są równe mężczyznom, ale mają inne powołanie. Czyli jakby przesuwa tę kwestię nierówności na troszeczkę inny poziom, wracając do tego rozumienia hierarchicznego świata.
Większa część dzisiejszego planu odbywa się w Sokołowsku, gdzie zaczniemy od otwarcia wystaw Podróżnicy w Górach Olbrzymich i Pokój Gościnny. Przeprowadzając Cię po wystawie plenerowej, opowiem o kolejnych punktach programu. Przed nami cztery wywiady. Zaczniemy od podróży w zaświaty do Pragi Śląskiej, następnie Podróżnicy w Górach Olbrzymich, Głosy z głębin i na koniec From Poland with Love, listy do Haralda Szeemanna.
Chciałem, żeby ta proza sporo zostawiła czytelnikowi, żeby te interpretacje jakby pochodziły, nie tylko były narzucone z góry przez autora, ale żeby samemu się wczytać i odnaleźć właśnie te wątki każdemu, które mogą być bliskie.
Zwłaszcza w Warszawie brakuje, wydaje mi się, po tej stronie głównej właśnie, no to jest jakaś historyczność po prostu, czy, czy, czy substancja historyczna, czy zabytkowa, bo no jak wiadomo, wiele tych zabytków no, było powojennych w istocie.
Ryba jest literą jakiegoś alfabetu, jakimś niezrozumiałym, tajemniczym komunikatem. Różnica jest taka, że o ile ptaki i motyle manifestują swoją obecność, są widoczne, to ryby są jeszcze bardziej tajemnicze, ponieważ ich w zasadzie nie widać. Czasem tylko pokazują się pod powierzchnią wody, żeby natychmiast zniknąć.
Kupił wszystko, cały dorobek Haralda Szeemanna. To znaczy całą dokumentację, bibliotekę, kolekcję i pracował nad nią. Oni dotarli do tego, że Harald był w Polsce i pracował ze mną. I poprosili mnie, żebym zeznała, jak to było. I, i, i ja tam poszłam, zeznałam i uświadomiłam sobie, że właśnie niewiele pamiętam.
Teraz odbędzie się występ sokołowskich sąsiadów, mądrości ze sklepu i kościoła.
Nawet co powiedzieć, co powiedzieć, wiem, że pewnie jesteś w biedzie, jesteś w biedzie.
Kolejny dzień dobiega końca. Ja zapraszam Was na stronę internetową nowaruda dwadzieścia cztery kropka p l, kłodzko dwadzieścia cztery kropka e u, gdzie znajdziecie zdjęcia, reportaż i vlog z każdego dnia festiwalu. A ja mogę przymknąć drzwi w czwartym dniu, by jutro móc otworzyć je ponownie.